Czarne oczy, jak ja ich nie widzę, nie mogę spać w nocy. Jak ja ich nie widzę, nie mogę spać w nocy. W lesie ona była, w lesie nocowała. Rano raniusieńko przewozu szukała.
Ten pomysł powstania Zagórzyckiego Śpiewnika chodził za nami już bardzo długo, bo się słyszało po, po różnych imprezach tutaj, które się odbywały, że coś takiego funkcjonowało, że, że były przyśpiewki związane bezpośrednio z Zagórzycami, że, że, że były też prace, które zawierały te przyśpiewki. Dotarliśmy do różnych opracowań i zależało nam, żeby w tym jednym śpiewniku znalazły się takie, które tylko dotyczą Zagórzyc.
No, dawniej to, to spotykaliśmy się na takich uroczystościach wiejskich, jak na przykład poświęcenie motopompy, gdzie strażacy dostali pierwszą motorówkę do samochodu strażackiego. No i oczywiście jak to się wszyscy spotykali razem, takich grupowych, gdzieś sobie jedna osoba przypomniała jedną piosenkę, druga osoba drugą i śpiewali. Rodzice nasi, starsi, potem my po troszku przy takich okazjach.
Sprzedał ojciec pole, kupił oficery, kapki mleka nie ma, bida od cholery. Kapki mleka nie ma, bida od cholery.
Zagórzyce to jest taka wesoła wieś. Chciałam powiedzieć, że święta Jabłoni to u nas są już prawie pięćdziesiąt lat. I przy tej okazji to panowie śpiewali, a kobiety im wtórowały.
Zagórzycki Śpiewnik jest to naprawdę wyjątkowy projekt, którego celem było ocalenie od zapomnienia tradycji muzycznych wsi Zagórzyce. I cały proces powstawania śpiewnika jest naprawdę wyjątkowy, ponieważ to właśnie mieszkańcy, najstarsi mieszkańcy wsi Zagórzyc spotykali się podczas warsztatów muzycznych, odkrywali właśnie dawne słowa, przyśpiewek, piosenek, dawne też zapisy muzyczne tych przyśpiewek.
Chłopaki nie są frajerami, napotkali guza, zadźgali nożami, napotkali guza, zadźgali nożami. Dobra była wódka, dobra była z miodem, Pijali ją chłopcy za moim ogrodem, pijali ją chłopcy za moim ogrodem.
Mamy bardzo, bardzo bogatą historię i myślę, że taki śpiewnik jest też taką nicią y, wspólnoty między mieszkańcami, bo, bo to widać nawet po dzisiejszym spotkaniu, że chętnie wracają, chętnie wracają do śpiewania, pamiętają i, i to jest coś, co łączy, a w dzisiejszych czasach myślę, że bardzo ważne.
Tej strony wody przewoźnik przewozi, a dziewczyna płacze. Czemże ja ci czemże, mój Boże, zapłacę. Czemże ja ci czemże, mój Boże, zapłacę. Nie płacz, dziewczę, nie płacz i wianeczka nie trać. Rzeknij tylko słowo, Bóg ci wielki zapłać. Rzeknij tylko słowo, Bóg ci wielki zapłać. I powiedz, gdzie mieszkasz, to cię odprowadzę.